Hej misiaki, witajcie w kolejnym odcinku na tym kanale i dzisiaj pieczemy burgery. Z Ania Gotuje. Wracam z ciężkiej misji, mimo deszczu, mimo wszystkiego, mam drożdże i mam nawet borówki. Dobra, okej. Przepis mamy z aniagotuje.pl, wrzucę Wam link w opisie. Jakie rzeczy potrzebujemy, tutaj już sobie zebrałam, spisałam na kartce, bo nagrywam telefonem, ale tak, potrzebujemy dwie szklanki mąki, 320 gram, niecałe pół szklanki mleka, 120 ml, jedno duże jajko, moje największe, jakie tutaj znalazłam, miało 70 gram, ale takie 67 gram to chyba takie całkiem normalne. Niecałą 1/4 kostki masła, 40 gram. I ważne, ważne, ono musi być poroztopione i ostudzone, albo po prostu już takie, które siedziało, no u mnie siedziało w tym opakowaniu przez noc, więc się trochę podtopiło i jest bardzo mięciusie. I 15 gram świeżych drożdży, bądź 5 gram suchych. Do tego jeszcze będzie płaska łyżeczka cukru i duża szczypta soli. To jest na same bułeczki. Przed pieczeniem bułeczki posmarujemy lekko żółtkiem z mlekiem, że drugie jajko się przyda. I posypiemy sezamem jasnym. Ja mam tutaj taki z Biedronki prażony jasny, jest super. Ja robię moje tutaj burgery w dwóch wersjach, bo ja nie jem mięsa, ale ludzie w domu jedzą, więc dlatego użyję kotletów, które są z obiadu z przedwczoraj, <laughs> ale siedziały w lodówce, więc są ok. To są zwykłe kotlety drobiowe, czyli wiecie, no, macie po prostu pierś z kurczaka albo jakąkolwiek część kurczaka i później w rozrobionym żółtku maczamy i później w bułce tartej i na patelnię. Proste, proste. I tak samo można zrobić właśnie, ja sobie zrobię z tofu. Ja chyba po prostu je wrzucę na samą oliwę, bo nie mam ochoty na taką panierkę dzisiaj, bo do burgera też tak średnio pasują, bo wiecie, do burgerów najlepsze jest po prostu wołowe, nie? Najczęściej się przynajmniej spotykam, nie wiem czy najlepsze, ale najczęściej się spotykam po prostu kotlet taki zmielony. Dodatki wiadomo do burgera jak chcecie, ja wam tutaj wzięłam, żeby wam pokazać ogórka. Super są ogórki kiszone, ale ja mam pod ręką akurat dużo świeżych, więc po prostu pokroję te świeże. Pomidor jest super, ser, sera zapomniałam wyciągnąć z lodówki, ale to i tak będę później robić. Cebula ja mam taką malutką, ale taka duża jest super, bo w takie całe plastry włożycie. Sałata. Co do sałaty, ważne, że do burgerów bierzemy raczej kruche sałaty, czyli jakaś lodowa, bodajże rzymska. I raczej możemy spasować taką zwykłą masłową, bo ja najpierw chciałam masłową, bo ona ma takie liście i osobiście ją najbardziej lubię, ale jak wyszukałam, to lepsze są do burgerów raczej takie kruche. Będziemy to wszystko odmierzać. Zapomnijcie o sosach, bo o ile ja bym mogła zjeść burgera bez sosów, tak samo wiem, że ludzie u mnie w domu bez keczupu nie ma opcji, więc jakiś ketchup, musztarda, może majonez. Dobra, a więc tak. Mam tutaj wagę i mam dużą miskę, w której to będę wszystko robić, bo tak mi będzie najwygodniej. Po kolei, najpierw 320 gram mąki. I tak, mąka jest dobra, każda pszenna. Może być tortowa albo tam luksusowa 550, ale jak się okazało, faktycznie mamy w domu tylko krupczatkę.
Więc robię z kurczatki, bo jest pszenna. Mam nadzieję, że to nie zepsuje wszystkiego. Teraz tak, wrzucamy płaską łyżeczkę cukru i dużą szczyptę soli. No ja na przykład daję tyle. Następne będzie jedno duże jajko. Kurde, musiało się polać, zawsze się poleje, ale ciepłe masło, w sensie nie ciepłe, ale takie podtopione albo bardzo mięciusie. Idealnie odmierzone 40 gram masła i sobie to wrzucam tutaj. Do reszty ciasta. Dobra, odłożyłam sobie tutaj ciasto na bok, bo teraz się zajmiemy czymś bardzo ważnym, a mianowicie drożdżami. Ja mam niestety mleko z lodówki, więc podgrzeję zaraz w mikrofali, bo tak jest najszybciej. I tak, potrzebuję mleka 120 ml. To... No i faktycznie prawie pół szklanki. Ania gotuje i nigdy się nie myli. Do mikrofali dajcie chwilkę. Dobra, nastawiłam dosłownie na chwileczkę, bo nie chcemy, żeby nam się przecież ono ugotowało. W międzyczasie otwieram drożdże, których potrzebujemy świeżych, bo ja mam świeże w kostce, 15 gram. Jeżeli byśmy mieli suche, to 5. Mleko super, odrobinkę się podgrzało, nawet się jeszcze przestygnie chwileczkę. Mleko jest fajnie, delikatnie ciepłe i wrzucamy drożdże do środka i dokładnie mieszamy. Dążymy do tego, żeby się ładnie tutaj rozpuściły i do końca wymieszały z mlekiem, żeby nie było żadnych grudek. Dobra, mam super wymieszane i wlewam to tutaj. Najlepiej na masło, bo wtedy się trochę bardziej roztopi. Wszystko pięknie jest. I mieszamy. Słuchajcie, Ania nam mówi, żeby to mieszać najpierw drewnianą szpatułką lub silikonową. No ja zapomniałam i to wymieszałam po prostu metalową łyżeczką. I było to też delikatne, więc wydaje mi się, że ujdzie. A później przez 10 minut blender, znaczy pod mikser do wyrabiania ciasta. No ja mam mikser ręczny, <laughs> więc będę się przez 10 minut z tym bawić. Jestem po mniej więcej 10 minutach miksowania i jak widzicie, ciasto faktycznie się zrobiło fajne. No, Powiedzmy, że gładkie i jednolite. Teraz zostawiam je w tym opakowaniu, przykryję szmatką i na półtorej godziny do wyrośnięcia w ciepłe miejsce. Ja daję obok lodówki, no bo tam jest zawsze ciepło w sumie. Do zobaczenia za półtorej godziny. Więc minęła godzina 20 mniej więcej, chyba już 25, a pani Ania mówiła, że tutaj od godziny do półtorej godziny, także będziemy sprawdzać, jak wygląda ciasto. Gotowaną blaszkę, piekarnik się nagrzewa, góra, dół 180 stopni. Tutaj zaraz będzie trafiać ciasto i teraz zobaczmy, jak wygląda ciasto. <gasps> Ej, ogromnie wyrosło. Tu macie zdjęcie, jak wyglądało wcześniej, jak teraz. No przecież jest ogromna różnica. Dobrze. Więc ciasto trafia tu i robimy dalej. Kurde, patrzcie, jak to crazy wygląda. Dobra, mamy tutaj ciasto. Je sobie zagnieciemy w ładną kuleczkę. Podzielę na 3 i później każdą z tych trzech na 2. Znowu poprawić mąką. I mamy 6 bułeczek, mniej lub bardziej gładkich i równych, ale to dobrze, bo kotlety mam różnej wielkości. I zostawiam je teraz na 10-15 minut jeszcze do wyrośnięcia. W międzyczasie mi się nagrzał piekarnik. Dobrze. A ja idę, zacznę podgrzewać kotlety. Także tutaj mam patelnię, odpalam ją, zaraz wleję olej. I tutaj mam odsączone tofu, ponieważ tofu trzeba odsączyć, ręczniki papierowe są do tego super. Pokroję je na plastry, rzucę na oliwę, żeby się przypiekło ładnie, przysmażyło. Więc tak, minęło 10 minut, 13 właściwie. Bułeczki wyrosły, no, nieznacznie. Przekładam ją tutaj na blachę wyłożoną papierem do pieczenia. Przekładam je wszystkie. I te nasze kuleczki lekko spłaszczamy. Leciusieńko, bo one i tak wyrosną do góry przecież. Wszystkie mamy spłaszczone i teraz tak, najlepiej to zrobić pędzelkiem. Ja nie mam pędzelka, więc będę to po prostu nakładała widelcem w miarę równo, ale mam tutaj rozpełtane żółtko z mlekiem i lekko je smarujemy z góry, delikatnie, dużo tego nie trzeba dawać, ale tak, żeby się ładnie ozłociły, bo właśnie dzięki temu robią się takie złote. Dobrze, więc mam wszystkie posmarowane, część mi tam się trochę polało, bo się troszkę pośpieszyłam, ale przetarłam to ręcznikiem papierowym, więc mam nadzieję, że będzie ok. I teraz dajemy troszeczkę białego sezamu na wierzch, tak żeby miały taki, wiecie, charakterystyczny burgerowy wygląd. Bułeczki wyglądają ostatecznie tak.
I wkładamy je do piekarnika. Co ważne, około 20 minut na to, jak powiedziałam, góra, dół, 180 stopni. I mniej więcej na środku, na środkową blaszkę, no wiecie, o co mi chodzi. Czekamy 20 minut. Tutaj mam przygotowane ogórki, cebulę, my mamy taką domową, więc trochę mała, ser i parze pomidora. Bo jednego tutaj wyjęłam na spróbowanie, jest jeszcze ciepły, bo on był taki brzydki, więc stwierdziłam, że go wyjmę najpierw, żeby wiedzieć, kiedy już są ok. Ale wydają się już ok, zostały w piekarniku, pozostałe tylko jeszcze chwilkę się grzeją. W międzyczasie zrobiłam sos prosty, taki majonezowo-czosnkowo-śmietanowy, no składniki macie już w nazwie. I tu są przygotowane resztę składników i sosy i teraz to wszystko łączę. Wyciągnęłam pozostałe, żeby już je rozkroić i zrobić. Tutaj zrobiłam takiego próbnego i on jest tutaj z tofu, a nie z mięsem. I tak, zjadłam bułkę, osobiście uważam, że jest absolutnie świetna. Także ja Wam polecam ten przepis bardzo i już nie nagrywam więcej, żeby reszta domowników nie miała zimnego, tylko robię. Mamy to, burgery prezentują się tak i oczywiście muszą być na drewnianej desce, no bo nie byłabym influencerką. Dobra, idę jeść, bo jestem głodna. Trzymcie się, misiaki, jak filmik Wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, po więcej przepisów napiszcie w komentarzach, czy chcecie, tu możecie dać suba, tu film, który YouTube wybiera z mojego kanału specjalnie dla Was i trzymcie się i powodzenia i smacznego.